Siema, tu Stefan z kanału Country Life. Dzisiaj dokonamy lipcowego cięcia jabłoni. Zapraszam do oglądania. Do cięcia użyję dwóch sekatorów. Ten sekator jest do cieńszych gałęzi, a ten do grubszych. Taka wersja heavy duty. Oczywiście zdezynfekuję narzędzia, ażeby choroby się nie rozprzestrzeniły po drzewie. No i jedziemy. Mamy lipiec i porosły takie, o patrzcie, długie gałęzie, które będę skracał, ażeby rozświetlić trochę koronę. To wszystko będzie obcinane na tak zwany krótkopęd. Zobaczcie, jak to do góry poszło wszystko. Tak samo tu. To jest za długie i to skrócimy gdzieś na takie odległości. Ponadto wytnę gałęzie, które rosną pionowo, zacinają koronę, na przykład tak jak tu. A żeby było więcej światła, gałąź, która chyli się tutaj na dół, no, to ja ją wytnę na wiosnę. A teraz takie drobniejsze gałęzie spokojnie można powycinać. No jedziemy. Skracam nad trzecim liściem i pod kątem przycinam. Tak samo tu. To trochę za wysoko poszło, ale tak. Od razu podjeżdżam z taką taczką, żeby później było mniej sprzątania.
Takie pionowe. Teraz więcej światła. Trzy. Zobaczcie, ile makulatury niepotrzebnej, obciążającej drzewo, zabierającej soki. To są takie jabłka, które są niedoświetlone. Widzicie? Te chore. Ja nie pryskam owoców. No, takie choroby wchodzą. No ale trudno.
Zobaczcie, ile tych gałęzi, ile tej makulatury niepotrzebnej. No. No drzewo teraz jest lżejsze. Tutaj, o. Po parę listków trzeba zostawić, a resztę uciąć pod kątem oczywiście. Pod kątem. No. Takie miejsca posmarować maścią ogrodniczą. Ja mam taką maść Dendromal. Ona trochę wyschnięta jest, ale ją wymieszam zaraz i posmarujemy. Idziemy. Posmarowane.